Opowiem wam o tym, jak pierwszy raz próbowałam poznać nowych kolegów.
Chcę wam opowiedzieć o tym, jak z koleżanką nie mogłyśmy się zgodzić.
Pierwszy raz zrobiłem coś, czego nie powinienem.
Pierwszy raz poczułem się zaniepokojony. O, o.
Kiedyś zgubiłem coś bardzo dla mnie ważnego. I nie wiedziałam, co mam zrobić.
I nie wiedziałam, co mam zrobić.
Cześć, superaki! Tutaj jesteśmy!
Super, super są superaki, czyli my! Super, widzieć się! Witaj w naszym mieście! Już chyba czas, by poznać się.
Cześć, to ja, Tedzio.
Jestem Trąbek.
Jestem Lula.
Jestem Dudi.
Cześć, to ja, Kicia!
Jeszcze nigdy nie nosiłem okularów.
Czy lubiłbym to?
Podzielmy się!
Wynitkujmy wszystkie resztki pomiędzy zębów.
Oj, nie skorzystałem z toalety przed wyjściem z domu.
Nie wiem, co mam zrobić.
Co mam zrobić?
Co robić, co robić mam, no.
Nie wiem, co robić mam.
Narysujmy to! Mógłbym im powiedzieć, że to ja zjadłem kawałek tortu. O, o, a może powiedzieć przyjaciołom, że tego nie zrobiłem.
Teraz nie wiem nawet, gdzie mam iść.
Jeśli nie, to nic nie szkodzi. Możemy ci pomóc.
Dołączcie się, kto tylko chce. Gotowi?
Tak, super, do dzieła!
Super, super, superaki, czyli my! Super, super, superaki, czyli my!